Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale po dość długiej przerwie, no nie powiem, że nie. I ogólnie przepraszam, że nie było mnie tyle na kanale, ale powracam na kanał i może filmy nie będą tak regula- le, re, regularnie jak przedtem. W sumie wcześniej też nie były regularnie, ale na, no na pewno będą trochę rzadziej niż przedtem, ale myślę, że możemy już przejść do filmiku. Także ogólnie sorry za tło, ale nagrywam na dywanie. Także, ale ogólnie to chyba dobrze wszystko widać. Także dzisiejszy filmik będzie o tym, jak zrobić własnoręcznie szelki dla chomiczka. Na przykład na dwór, albo no chociażby po mieszkaniu, żeby jak nie chcecie, żeby wam się chomiczek zgubił i na przykład gdzieś w las, pod szafkę czy pod łóżko, ale, ale też to są dobre na dwór, na przykład właśnie jak wychodzicie z chomiczkiem na dwór, oczywiście jak jest bardzo ciepło, to znaczy nie bardzo ciepło, ale no jest dwadzieścia albo dziewiętnaście stopni, albo więcej. Także no, także takie szeleczki się, oj sorry, na pewno y, przydadzą, jeśli macie chomiczka syryjskiego y, albo dżungarskiego z roborowskim. Nie wiem jak to jest, bo one są naprawdę bardzo małe i bardzo ciężko by te szeleczki byłoby zrobić. Yy, także, a no i chomik chiński jeszcze. Także, no, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Więc ogólnie to tak to wygląda, że to jest zrobione z sznurowadła. I tu jakby oto się zaczepia smycz, oto. Tu się wsadza główkę chomiczka, a tu resztę ciałka. I ogólnie chodzi o to, żeby to było jakby na główkę i przed łapkami, a to było bardziej na brzuszku i yy, jakby... I właśnie, żeby to było bardziej na brzuszku, a to bardziej na główce i przed przednimi łapkami. I ogólnie o to się zaczepia smycz i zaraz wam pokażę, jaką smycz ja mam i ogólnie jak takie szelki prosto zrobić. Ja mam ogólnie taką smycz, ona nie jest długa jakoś bardzo. I to jest, i to jest smycz po kocie, jakby było, była w zestawie z szelkami, ale mój kot Teo ma teraz jakby dłuższą smycz, także to już jest nam niepotrzebne, więc uznałam, że mogą, może to być smycz dla właśnie do tych szelek dla chrupcia, mojego chomiczka.
I także ta smycz nie jest jakaś długa. I co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno sznurowadła. Ja tam to jedno y, wykorzystałam już na te szelki. Także zostało mi już tylko jedno. Takie zwykłe sznurowadło y, do, do butów. Y, także, także składamy sobie sznurowadło na pół i robimy mniej więcej coś takiego. Ja Wam tutaj pokażę. Takie dwie pętelki, żeby powstały. I teraz yy, i teraz te dwie tutaj pętelki. Chwila. Bo musimy zszyć. I to jest ogólnie regulowane, także żeby na przykład yy, to było na główkę, to jak już to zszyjemy, ja tutaj tak przytrzymam, to wciągamy sobie tą, tą część sznurowadła i mamy już mniejsze, tak samo mm, właśnie yy, z, drugi, z drugą pętelką. Także jak tu zszyjemy, to to jest jeszcze regulowane. I jak w tle słychać sapanie mojego kota, to przepraszam, ale jest tuż obok. Więc właśnie jak już to zszyjemy o tak, to możemy to jeszcze związać tutaj, mm, dokładnie tu, gumką do włosów, żeby chomiczek, a oczywiście szczurek, też myszka, sam, sam, mógł, sam nie mógł tego regulować. Ja tego nie zrobiłam, bo mnie się to dosyć mocno reguluje, także ten. Ja tej części nie zszywałam, tylko oplotłam to nitką i też się trzyma. I potrzebne nam jest jeszcze właśnie kółko do kluczy, żeby mieć o, co, o co zahaczyć smycz yy, z, z karabinczykiem. Oczywiście taką smycz też możemy zrobić sami, ja tutaj już nie będę pokazywać. Także to ogólnie wygląda tak, że tutaj jest główka, tutaj jest ciałko i tutaj się zahacza smycz. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda ze smyczem. Ja ogólnie przypięłam już tu smycz za to kółeczko. Nie chce mi się wyostrzyć za bardzo. Także jak ja może y, zaraz zaprezentuję to na chomiczku, jak to wygląda. Ja ogólnie to już założyłam na, na chrupciu, także nie jest nigdzie za ciasno. Właśnie tutaj cały palec wchodzi. Także ogólnie to dobrze się trzyma na nim, ale też nie jest tak, że jest za ciasno, nigdzie to go nie ciśnie. Tutaj się oczywiście przy, przypina smycz. I tak jak mówiłam, to jest y, tak przypięte, że to za łapkami przed nimi, a to przed, na główkę. Tutaj się przypina smycz i elegancko y, możemy chomiczka wyprowadzić na dwór, na trawkę, na kocyk, ale też po mieszkaniu. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i zachęcam do subskrybowania kanału. Pa, pa, do następnego filmiku.